Cóż, witam w tej rozmowie, której wolałbym nie prowadzić.
Well, to this talk, but I certainly wish I didn't uh, feel compelled to make. Turbo cancers are rapidly forming, spreading and mutating.
Turborak szybko się tworzy, rozprzestrzenia i mutuje.
And this is from uh, Mister James Royal, consultant surgeon.
To od pana Jamesa Royala, konsultanta chirurga. I to jest bardzo spójne z tym, czego dowiedzieliśmy się od ludzi takich jak profesor Angus Dalgleish, profesor onkologii i wirusologii, który jest zaniepokojony tym od jakiegoś czasu.
And it's very consistent with what we've been learning from people like Professor Angus Dalgleish, Professor of Oncology and Virology, who's concerned about this for some time.
Większość lekarzy niechętnie mówi o tym, ale doktor Royal zabrał głos w tej sprawie.
Most doctors, some speak out about it, but uh, Doctor Royal has spoken out about it.
Wielu moich interdyscyplinarnych kolegów, kolegów chirurgów, onkologów, patologów, radiologów i pielęgniarek specjalistów przyznaje mi, że nagła zmiana wzorców i drastyczny wzrost liczby tych nieuleczalnych, zaawansowanych nowotworów, które obserwowaliśmy w ciągu ostatnich dwóch lat.
Many of my multidisciplinary team colleagues, fellow surgeons, oncologists, pathologists, radiologists and specialist nurses, all acknowledge to me sudden change in patterns and dramatic increase in these incurable advanced cancers we've observed over the past two years.
Wiemy, że u pacjentów występowały przypadki stadiów czwartym, kiedy rak był praktycznie nieuleczalny.
We know people have been presenting in stage four cancer with treatable.
Ścisły związek czasowy między wzrostem zachorowań na raka a chuliganami spełnia złote standardy epidemiologii Bradford Hill dotyczące związku przyczynowo-skutkowego.
Close temporal association between the increased cancer rollouts fulfills the gold standard Bradford Hill epidemiological criteria for causation. Enough from me. Let's listen to uh, Doctor Royal speaking directly about this.
Dość ode mnie. Posłuchajmy doktora Royala, który mówi o tym bezpośrednio.
This is from the Jackie Stone Conference in, uh, in Stormont in Northern Ireland, uh, named after Jackie Stone, who sadly a physician who sadly took her own life after severe external pressure.
To z konferencji Jake Stone w Stormont w Irlandii Północnej, nazwanej na cześć Jack Stone, która niestety była lekarką, która niestety odebrała sobie życie po silnym nacisku zewnętrznym. Teraz czas na pana Royala.
Over, over to Mister Royal now.
Na koniec muszę porozmawiać o nowotworach, w szczególności o nowotworach związanych z wynajem.
Finally, I need to talk about cancer, particularly colorectal cancer. In addition to the increase in all-cause excess deaths in highly vaccinated countries since the gene-based injectable rollout, there has been observed an alarming and significant increase in cancers.
Oprócz wzrostu liczby zgonów z wszystkich przyczyn w krajach o wysokim wskaźniku zaszczepień od czasu wdrożenia szczepionek opartych na genach zaobserwowano alarmujący i znaczący wzrost zachorowań na nowotwory.
These cancers have been termed colloquially turbocancers. Obviously, this is not a scientific term, but reflects the different aggressive biological nature that seems to be being observed by the public as well as clinicians.
Te nowotwory zostały publicznie przekształcone w inne nowotwory. Oczywiście nie jest to termin turbokancer, turborak, nie jest to termin naukowy, ale odzwierciedla inną, agresywną naturę biologiczną, która, jak się wydaje, obserwuje zarówno opinia publiczna, jak i lekarze.
Despite recent articles claiming that sudden growth in cancers is not new, such as the gaslighting article in the Daily Mail reporting on a baffling increase trend in data from nineteen ninety to two thousand nineteen, there is a clear dramatic increase that occurred in two thousand twenty-one, shortly after the rollout.
Pomimo niedawnych artykułów twierdzących, że nagły wzrost zachorowań na nowotwory nie jest niczym nowym, takim jak artykuł o oświetleniu gazowym w Daily Mail, donosi o zdumiewającym wzroście trendów danych z lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastych.
A robust study recently published in Japan and now redacted by the journal after sufficient pressure shows cancer-related excess mortality in vaccinated populations.
Istnieje wyraźnie dramatyczny wzrost, który nastąpił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wkrótce po wdrożeniu so-, solidnie badanie opublikowały niedawno w Japonii obecne zredagowane przez czasopismo po znacznym ciśnieniu, więc rak związany z dostępną telekomunikacją szczepionkową populacji szczepionkowej.
Cancers being observed within all ages. It is my assertion, shared by many experts oncologists and clinical colleagues around the world, that the cancers we are seeing are extremely aggressive and are of a different biology. One study showed this dramatic increase, particularly in younger ages, through two thousand twenty-one, five point six percent increase in two thousand twenty-two, seven point nine percent increase.
Ra-, rak jest obserwowany w każdym wieku.
I've noticed progressive widespread recurrences in previously successfully treated bowel cancer cases that I considered cured.
To moje poszukiwania i podzielane przez wielu ekspertów.
Przez wielu ekspertów, ekspertów, kolegów klinicznych na całym świecie, ale obserwowane przez nas nowotwory są niezwykle agresywne i mają inną biologię. Jedno badanie wykazało ten dramatyczny wzrost, szczególnie w młodym wieku, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wzrost o pięć przecinek sześć procent do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wzrost o siedem przecinek dziewięć procent. Zauważyłem agresywne, szeroko rozpowszechnione nowotwory w przypadku wcześniej skutecznie leczonych przypadków raka jelita, które uważałem za wyleczalne.
Many metastases in these cases are unusual or atypical.
Wiele przerzutów w tych przypadkach jest nietypowe lub nietypowych, średnio niż osoby starsze zgłaszają się bez agresywnego niebieskiego stadium raka barwnikowego, który jest nieuleczalny i umiera w ciągu kilku tygodni lub miesięcy.
Middle-aged and elderly people are presenting without the blue, aggressive, stage four colorectal cancer who were incurable and die within weeks or months. In many of these cases, the entire liver appears to be filled with large round tumor masses.
W wielu z tych przypadków cała wątroba wydaje się być wypełniona dużymi, okrągłymi masami guzów.
It is horrific to see on a weekly basis in my O P D. In my experience, it is rare for colorectal cancer to be as aggressive in elderly.
To przerażające widzieć to co tydzień w mojej, w mojej urodzie.
Usually, sporadic cancers that are diagnosed are still operable when they present.
Z mojego doświadczenia wynika, że rzadka, rzadko zdarza się, aby rak barwnikowy był tak agresywny u
Elderly patients rarely present with stage four disease, and certainly not in the way I've started seeing it.
Now, this presentation that Doctor Royal is brilliantly giving is really designed for healthcare
osób starszych. Zwykle, oh, zwykle sporadyczne nowotwory, które są diagnozowane, są nadal operacyjne, gdy występują u pacjentów w podeszłym wieku. Rzadko występują w stadium czwartym choroby i na pewno nie w sposób, w jaki zacząłem to sporadyczne nowotwory, które są diagnozowane, są nadal operacyjne, gdy występują u pacjentów w podeszłym wieku. Rzadko występują w stadium czwartym choroby i na pewno nie w sposób, w jaki zacząłem je widzieć. Teraz,
professionals, so I'll just sort of unpack it a little bit. He talks about the gene-based rollout there.
teraz ta prezentacja, którą doktor znakomicie wygłasza, jest naprawdę przeznaczona dla profesjonalistów opieki zdrowotnej, więc po prostu trochę ją rozpakowałem.
Of course, he's talking about the coronavirus vaccines, which are based on genetic information. Turbo cancers, he points out, is not a medical term, but these are extremely aggressive, rapidly developing cancers that he's seeing more of.
Mówi o wprowadzeniu opartym na genach, gdzie oczywiście mówi o szczepionkach przeciwko COVID, które są oparte na informacjach genetycznych.
Clearly a dramatic increase in these in twenty twenty-one. In young people in twenty twenty-one, there was a five point six percent increase in these, what he called term turbo cancers.
Turbonowotwory, na które wskazuje, nie są terminem medycznym, ale są to niezwykle agresywne, szybko rozwijające się nowotwory, które wyraźnie no, no, odnotowują gwałtowny wzrost w liczbie.
In twenty twenty-two, a seven point nine percent increase, more than would be expected.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku u młodych ludzi w dwa tysiące dwudziestym odnotowano pięć przecinek sześć wzrost liczb nowotworów turbo.
So backing this up with real figures. And he's also seeing unusual metastases. So you probably know if a cancer originates at a particular site, a primary site, it then spreads.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku nastąpił wzrost o siedem przecinek dziewięć, więcej niż można by się spodziewać, więc popierając to rzeczywistymi liczbami, a także obserwuje się nietypowe przerzuty, więc
And the metastatic sites are the sites to where it has spread to other parts of the body. And it very often, for example, with a colorectal cancer in the colon or in the rectum, lower part of the bowel, these metastasize to the liver.
Więcej niż można by się spodziewać, więc popierając to rzeczywistymi liczbami, a także obserwuje się nietypowe przerzuty, więc prawdopodobnie wiesz, że rak powstaje w określonym miejscu, miejscu pierwotnym, ale następnie się rozprzestrzenia, a miejsce przerzutów to miejsce, gdzie rozprzestrzenia się na inne części ciała, a bardzo często na przykład nowotwory jelita grubego w okrężnicy i odbytnicy rozprzestrzeniają się na inne części ciała i bardzo często na przykład rak jelita grubego, okrężnicy i odbytnicy dolnej części jelita, te przerzuty do wątroby i to nieuleczalne. Duże guzy wątroby brwiowej.
And is seeing incurable large round liver masses. And these people are presenting just too late to do anything about it. By the time it's metastasized to the liver, the cancer's not only in the colon, it's also filled the liver with uh, tumour spread, completely inoperable and rapidly terminal situation, which is what we see.
A ci ludzie zgłaszają się po prostu za późno, by cokolwiek z tym zrobić, kiedy przerzuty do wątroby. Rak nie jest już tylko w okrężnicy, również wypełnia wątrobę guzem, rozprzestrzenia się całkowicie,
Now back to Mister Royal.
Recently, we've seen three patients presenting with synchronous cancers, that is, two separate bowel cancers in different areas of the colon presenting at the same time.
nieoperacyjnie i szybko kończy się sytuacja, którą widzi. Wracając do pana Royala, ostatnio widzieliśmy trzech pacjentów zgłaszających się synchronicznymi nowotworami, czyli dwoma oddzielnymi nowotworami jelita w różnych częściach okrężnicy, zgłaszającymi się w tym samym czasie.
This was previously considered rare, less than three percent. One, of, one was middle-aged, otherwise fit and well, with two bulky, locally invasive cancers, and one was very elderly, with two primary cancers and liver metastases.
To wcześniej uważano za rzadkie, mniej niż trzy procent.
Many of my multidisciplinary team colleagues, so surgeons, oncologists, pathologists, radiologists, and specialist nurses, have all acknowledged to me that the sudden change in patterns and dramatic increase in these aggressive and incurable advanced cancers that we've observed in these past two years.
Jeden był w średnim wieku, poza tym dobrze pasował w dwóch dużych, globalnie inwazyjnych nowotworów, a jeden był bardzo stary, z dwoma pierwotnymi nowotworami i przerzutami do wątroby.
However, none of them can offer an explanation.
Wielu moich kolegów z zespołu interdyscyplinarnego, kolegów chirurgów, onkologów, eto, etologów, radiologów i pielęgniarek specjalistycznych.
Various theories have been suggested. Number one, inherited or genetic cancer. There is an ever-increasing focus on genetics and cancer. Many of these post twenty twenty-one cancers, unsurprisingly, are, are expressing particular mutations.
Wszyscy przyznali mi, że wszyscy przyznali mi, że nagła zmiana niecierpliwości i drastyczny wzrost tych agresywnych, niewiarygodnych zdarzeń nowotworowych, które zaobserwowaliśmy w ciągu ostatnich dwóch lat. Jednak żadna z nich nie może dać wyjaśnienia. Zaproponowano różne teorie. Numer jeden. Dziedziczny lub genetyczny nowotwór. Coraz większy nacisk kładzie się na genetykę i genetykę nowotworów. Wielu z, wiele z tych nowotworów po dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co nie jest zaskakujące, wyraża określone mutacje.
Mimo to muszę przeprowadzić dalszą analizę.
Despite this, after further analysis at the regional genetics unit, the majority are not found to have any known inherited gene mutations.
W regionalnej jednostce genetycznej w większości nie stwierdzono żadnych znanych odziedziczonych mutacji genów.
Aggressive tumor biology or expressed more mutations does not necessarily mean a mutation is the cause of cancer.
Agresywna biologia guza działa na zasadzie piersi mutacji.
Cancer is also more likely to develop when someone's immune system is direct damaged or suppressed, as tumor surveillance mechanisms are impaired.
Niekoniecznie oznacza to mutację, oczywiście, że now-, nowotwór.
Indeed, a recent published study suggests mechanisms of oncogenesis and autoimmunity as a result of m R N A COVID nineteen vaccination.
Rak jest również bardziej prawdopodobny, jeśli czyjś układ odpornościowy jest uszkodzony lub stłumiony, ponieważ, ponieważ mechanizm nadzoru wes-, wesołego są upośledzone.
Next syndrome, H N P C C, hereditary non-polyposis colon cancer, is suggested to cause an estimated mere three percent of colorectal cancer in all ages and eight percent among the young.
W rzeczywistości niedawno opublikowanego badania sugeruje mechanizmy onkologiczne i autoimmunologiczne jako wynik szczepień,
So what then is causing the sudden increased incidence in the other
jako wynik szczepień m R N A COVID dziewiętnaście. Zespół umysłowy H N P C C w dziedzicznym raku jelita grubego bez pro-, polipozy sugeruje, że powoduje około trzech procent przypadków raka barwnika we wszystkich grupach wiekowych i osiem procent wśród młodych. Co więc powoduje nagły wzrost zapadalności u pozostałych dziewięćdziesięciu dwóch procent, które o-, obserwujemy. Numer dwa. Zachodnia Numer dwa.
ninety-two percent that we're seeing?
Zachodnia ultraprotestacyjna dwukolumbiczność i siedzący styl życia.
Number two, Western ultra-processed diet, obesity, and sedentary lifestyles. Whilst these things have undoubtedly played a major role in the steady increase in cancer over the past three to four decades, they do not explain the post twenty twenty-one sudden increase change in biology, aggressive nature.
Chociaż te czynniki niewątpliwie odegrały główną rolę w stałym wzroście zachorowań na raka, w ciągu ostatnich trzech do czterech lat nie wyje-, nie wyjaśniają one nagłego wzrostu zachorowań na raka po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w zmieniającej się biologii piersi natury.
This post twenty twenty-one increase cannot be explained by a sudden population-wide change in environmental toxins. Ultra-processed foods are not new. We already had an obesity epidemic prior to COVID nineteen.
Tego wzrostu po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nie można wyjaśnić nagłą zmianą całej populacji toksyn środowiska.
Number three, lockdowns causing delayed diagnosis and suspended cancer screening programs. The post twenty twenty-one surge in aggressive cancers in all ages cannot be blamed on lockdown and delayed diagnosis.
Żywność ultraprzetworzona nie jest niczym nowym. Mieliśmy już nadużycia do epidemii przed kowidem dziewiętnaście.
As I showed earlier, during the nineteen COVID nineteen pandemic, we did not stop our two-week wait for the colorectal pathway.
Numer trzy. Blokady powodujące opóźnienia diagnozy i zawieszenie programy badań przesiewowych w kierunku raka.
We diagnosed and treated more, targeting fewer cancers during lockdown, as the only pathway to cancer testing.
Gwałtowny wzrost agresywnych nowotworów we wszystkich Gwałtowny wzrost agresywnych nowotworów we wszystkich grupach wiekowych po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nie może być obwiniany za blokadę, opóźnienie diagnozy.
Therefore, this argument
Jak pokazałem wcześniej, podczas pandemii COVID dziewiętnaście w dziewiętnastym wieku nie przestaliśmy w dziewiętnastym wieku nie przestaliśmy dwutygodniowo czekać na kolor po tym, jak ostatnio zdiagnozowaliśmy i leczyliśmy więcej, a nie mniej raka podczas blokady jako jedynej ścieżki, do której lekarze, lekarze rodzinni mają dostęp.
Dlatego ten argument, dlatego ten argument o migracji stadiów lub mgle lub przekątnych lub opóźnionej diagnozie nie jest prawdziwy w przypadku koloru w przypadku raka.
Of stage migration and or delayed diagnosis does not hold true for colorectal cancer. Furthermore, colorectal screening services were only stopped for a few months at the first and second wave.
Co więcej, usługi badań przesiewowych w kierunku raka piersi zostały wstrzymane tylko na kilka miesięcy pierwszej i drugiej fali.
In any case, there is no valid argument that the increase is due to stopping screening, given we are seeing a particular increase in cancers in much younger people, twenty to forty-five years of age.
W każdym razie nie ma żadnego ważnego argumentu, że wzrost jest spowodowany zaprzestaniem badań przesiewowych.
Screening services for colorectal cancer and breast and others typically start at sixty years.
Nawet jeśli obserwujemy szczególny wzrost zachorowań na raka
Number four, there's a close temporal association of the increasing cancers and overlap population-wide
u znacznie młodszych, u znacznie młodszych osób w wieku od dwudziestu do czterdziestu pięciu lat. Usługi badań przesiewowych w kierunku raka barwnikowego, raka piersi i innych nowotworów zwykle rozpoczynają się w wieku sześćdziesięciu lat. Istnieje ścisły związek czasowy między wzrostem zachorowań na raka na obszarach wiejskich, poza populacją
m R N A COVID nineteen injection.
białych zastrzyków genetycznych M R N A COVID dziewiętnaście. Oczywiście korelacja spełnia większość dziewięciu kryteriów immunologicznych H L I P związku przyczynowo-skutkowego.
The evident correlation fulfills the majority of the nine immunological criteria for causation. There are multiple plausible mechanisms that have been proposed by which cancer could be induced or potentiated, accelerated by the m R N A gene injections, including unacceptably high levels of bacterial plasma contamination, the discovery of the S V forty tumor promoter, destruction of the P fifty-three tumor suppressor, et cetera.
Istnieje wiele prawdopodobnych mechanizmów, które zostały zapropo- zaproponowane, dzięki którym rak mógłby być indukowany lub potencjalizowany, przyspieszany przez wstrzyknięcie genu M R N A, o tym niedopuszczalnie wysokim poziomie plazmy bakteryjnej, skażenia, odkrycie promotora nowotworu S V czterdzieści, zakłócenia supresora nowotworu P pięćdziesiąt trzy i tak dalej.
These mechanisms are discussed widely by scientists and clinicians, such as Doctor Kevin McKernan, Professor Angus Dalgleish, Doctor William Marcus, and Doctor Ryan Carl, U S oncologist, and many others, and have been discussed on numerous international calls.
Te mechanizmy są szeroko omawiane przez naukowców i klinicystów, takich jak doktor Kevin McKernan,
More generally, the shots are clearly causing generalized
jak doktor Kevin McKernan, profesor Dalgleish, Doug Lee, doktor yy, doktor William McHarst i doktor Ryan Carr. Yy, wasz obrońca McKernan, profesor Dalgleish, doktor William Marcus i doktor Ryan Carl był biologiem i wielu innych i był omawiany podczas licznych międzynarodowych rozmów. Ogólnie rzecz biorąc, zastrzyki wyraźnie powodują uogólnioną immunosupresję.
Immunosuppression. The immune system is grossly underestimated in its complexity and importance in tumor surveillance in destroying mutated cells before they become cancers.
Układ odpornościowy jest bardzo niedoceniany pod względem złożoności i znaczenia w nadzorze nad guzami w niszczeniu zmutowanych komórek, zanim staną się rakiem.
Recently, other doctors have told me, are they are seeing sudden recurrences of cancers that have been cured ten or even fifteen years earlier.
Niedawno inni lekarze powiedzieli mi, czy widzą pewne nawroty nowotworów, które zostały wyleczone dziesięć lub nawet piętnaście lat wcześniej.
I submitted over twenty yellow cards in June twenty twenty-one.
Przesyłałem ponad dwadzieścia żółtych kartek od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
I could have submitted many more, but it was becoming very apparent the M H R A was ignoring the data.
Mógłbym przesłać o wiele więcej, ale stało się coraz bardziej oczywiste, że M R A igno-, M H R A ignoruje dane.
I have never been given any feedback on any analysis of my cases or even acknowledgement, except for two or three cases where further clarifying information that I had already provided was requested.
Nigdy nie otrzymałem żadnej informacji zwrotnej na temat żadnej analizy moich przypadków, ani nawet potwierdzenia, poza dwoma lub trzema przypadkami, w których poproszono o dalsze wyjaśnienia, które już dostarczyłem.
I was given no information back from the M H R A to indicate that they were looking at yellow card data or analysing it. Despite this, the safety signal from both the M H R A and the V A E R S system in the United States was unprecedented and undeniably obvious.
Nie otrzymałem żadnych informacji zwrotnych od M H R A wskazujących, że analizują dane dotyczące żółtych kart lub je analizują.
Presenting this information formally, we received mixed responses. More recently,
Pomimo tego sygnał bezpieczeństwa zarówno od M H R A, jak i system V A E R S w Stanach Zjednoczonych jest bezprecedensowy i niezaprzeczalnie oczywisty. Prezentując te informacje formalnie, otrzymałem mieszane odpowiedzi. Ostatnio na spotkaniach mojego działu lub zespołu do spraw śmiertelności odbyło się bardziej otwarte przyznanie, że być może niektóre zaobserwowane zdarzenia, takie jak wymówki o przypadkach, mogły być związane ze szczepionkami.
Mammal Departmental Morbidity and Mortality meeting, there has been a more open acknowledgement that perhaps some of the observed events, such as ischemic bowel cases, may have been related to vaccines.
Rozmawiałem kilka razy z dwoma kolegami z Colorado z innych części kraju, którzy mieli podobne, podobne dodatkowe wspólne doświadczenia.
I've had a number of conversations with two colleagues in other areas of the country who have had similar shared experiences and are in agreement that the observed patterns are thrombotic, infective or inflammatory and may likely disease.
Nie ma niezgodności co do zaobserwowanych wzrostów. Pochodzą z botejk zakażonych zapalnie i mogą być dobrą, dobrą chorobą.
I've had the opportunity to give a presentation at an international surgical meeting in London in March two thousand twenty-three.
Miałem okazję wygłosić prezentację na międzynarodowym spotkaniu chirurgów w Londynie w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
At the end, I was congratulated on my perceived courage in standing up and speaking about these concerns.
Na koniec pogratulowano mi mojej odczuwanej odwagi i stanięcia i mówienia o tych obawach.
There was general agreement in the room of thirty or more surgeons, and many offered acknowledgement and similar observations, but have been unwilling to raise their concerns for fear of repercussions.
W sali panowała ogólna zgoda. trzydziestu lub więcej chirurgów, wielu z nich złożyło podziękowanie i podobne uwagi, ale nie chcieli zgłaszać swoich obaw z powodu strachu przed reperkusjami.
In fact, a rather alarmed eminent retired surgeon present stated it was our duty to raise these concerns.
W rzeczywistości dość zaniepokojony wybitny chirurg na emeryturze obecny stwierdził, że dziwnym obowiązkiem jest zgłaszanie tych obaw, podsumowując dane jasno, wskazując, że szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście nie są ani skuteczne, ani bezpieczne.
In conclusion, the data are clear that COVID nineteen vaccines are neither effective nor safe. My own personal observations have been increasingly backed up by other data around the world and research studies, as well
Moje osobiste obserwacje są coraz częściej potwierdzane innymi danymi na całym świecie i badaniami naukowymi, a także opiniami ekspertów w innych ośrodkach.
Expert opinion in other centers. I personally demand that these injections and any promotion of them be stopped with immediate effect.
Osobiście domagam się, aby te zastrzyki i wszelkie ich promocje zostały natychmiast wstrzymane. Dziękuję za uwagę.
Thank you for your attention.
So synchronous cancers are rare, where a person gets cancer in two parts of the body at the same time.
Tak więc synchroniczne nowotwory są rzadkie, gdy osoba zachoruje na raka w dwóch częściach ciała w tym samym czasie.
People do sometimes get cancer in one part of the body, then a cancer in another part of the body years later.
Zwykle ludzie czasami zachorują na raka w jednej części ciała, a następnie w innej części ciała, ciała lata później.
Unusual to be synchronous. Multidisciplinary team also seeing more aggressive advanced cancers, they said.
Rzadko zdarza się, aby były synchronizowane.
Now, can this be explained away by genetics?
Zespół multidyscyplinarny widzi również bardziej agresywne, zaawansowane nowotwory, którzy mówią, czy,
No, because genetics has been there all the time. This is, this is an aggressive tumor biology, aggressive
czy można to wytłumaczyć genetyką? Nie, ponieważ genetyka była tam cały czas. To agresywna biologia nowotworu, a agresywna biologia nowotworu spowoduje więcej mutacji, raczej niż mutacja genetyczna, która powoduje raka.
tumor biology is going to cause more mutations rather than the uh, genetic mutation which is causing the cancer.
Więc zwiększona liczba mutacji, które są obserwowane przez patologów w tych nowotworach, jest wynikiem bardzo aktywnego raka, który generuje własne mutacje.
So the increased number of mutations that are being seen by the pathologists in these cancers are a result of the very active cancer, which is generating its own mutations.
Mechanizm immunosupresji, więc zasadniczo ludzie mogą cały czas chorować na raka, ale układ odpornościowy go blokuje i powstrzymuje nas przed zachorowaniem, więc może dostać, dostaną komórki złośliwe, potencjalnie złośliwe komórki lub mutacje w komórkach zachodzą cały czas, ale zanim rozwinie się w raka, układ odpornościowy go wytępi.
Immunosuppression is a mechanism. So basically people can be getting cancer all the time, but the immune system damps it down and stops us from getting it. So maybe we get malignant cells, potential malignant cells or mutations in cells happening all the time, but before it develops into a cancer, the immune system eradicates it.
Jeśli stłumisz układ odpornościowy, to się nie wydarzy.
If you suppress the immune system, that's not going to happen.
Ale mówi też o onkogenezie szczepionek, gdzie szczepionki, jak uważa, faktycznie powodują guzy.
But he also talks about vaccine oncogenesis as well, where the vaccines, uh, he believes, are actually causing tumours, and the autoimmunity as well, recognized.
A także rozpoznano autoimmunoli-, autoimmunizację. Teraz przykład, który podał, jest dość interesujący. To coś, co widzimy. To
Now, the example he gave there is quite interesting.
H N P P C C.
It's something that we do uh, see.
Jej dziedziczny rak jelita grubego niezwiązany z polipowatością.
Um, it's uh, H N P P C, uh, hereditary non-polyposis colon cancer.
Bardzo często rak jelita grubego zaczyna się jako polipy.
So very often colon cancer begins as polyps.
To inny typ, zwykle jest genetyczny, dlatego może to wystąpić u młodych ludzi.
This is a different type. Normally genetic. Uh, that's why it can occur in young people.
Widzimy to.
We do see this.
Stanowi to mniejszość nowotworów normalnie plus dziewięćdziesiąt dwa procent.
It accounts for a minority of cancers, uh, normally, but plus ninety-two percent
Wydaje się, że to mówisz, to nie jest żywność ultraprzetworzona w stylu życia, ponieważ to było śmieciem.
Not the ultra-processed foods of the lifestyle, because that was rubbish before the vaccine rollout and it's still rubbish now.
Although it is getting gradually worse, but it's not enough to account for sudden dramatic increases.
przed wprowadzeniem szczepionki i nadal jest śmieciem. Teraz, chociaż stopniowo się pogarsza, ale to nie wystarczy, aby wyjaśnić nagłe, drastyczne wzrosty.
Remember, in young people, uh, increase of five point six percent in twenty twenty-one and seven point nine percent in twenty twenty-two.
Pamiętać, że u młodych ludzi wzrost o pięć przecinek sześć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i siedem przecinek dziewięć w dwa tysiące dwudziestym drugim.
These are huge, uh, rises, and, and so many of you know people that are affected. Um, I get so many people reporting this to me.
To są ogromne wzrosty i tak wielu z was zna osoby, które są dotknięte.
It's, it's, it's disgusting. It's horrible.
Dostają tak wiele ludzi, którzy zgłaszają mi to przez, przeze mnie.
Really Uh, it's the, the, the increase in cancer deaths in cases that are not caused by delayed diagnosis, because in the U K, for example, we start uh, screen, screening for colon cancer with blood, uh, fecal occult blood tests in sixty-year-olds.
To nie jest miłe, okropne, całkowicie okropne. Rosnąca liczba zgonów z powodu raka w przypadku nie została spowodowana przez opóźnioną, opóźnioną diagnozę, ponieważ na przykład w Wielkiej Brytanii rozpoczynamy strumień badań przesiewowych w kierunku raka jelita grubego za pomocą zimnego badania kału lub zimnego badania krwi.
But these cancers are occurring in twenty to forty-five-year-olds. And there's a clear temporal correlation with injections, as part of the Bradford Hill criteria. And there's also multiple plausible mechanisms, which is another part of the Bradford Hill criteria.
sześćdziesiąt, myślę, że to jest,
So we've got the correlation, but we've got reasons why this could be happening.
ale to nowotwory występujące u osób,
So
ale to nowotwory występujące u osób w wieku od dwudziestu do czterdziestu pięciu lat. I istnieje wyraźna korelacja czasowa z zastrzykami, która jest częścią kryteriów Bradford Hill, a nie, a nie po sześćdziesiątce. I istnieje również wiele prawdopodobnych mechanizmów, co jest inną częścią kryteriów Bradford Hill. Więc mamy korelację, ale, ale mamy powody, dla których to może się dziać. Więc mamy P pięćdziesiąt trzy.
we've got uh, P fifty-three tumour suppressor is inhibited.
Supresor guza jest hamowany, więc P pięćdziesiąt trzy normalnie hamuje guzy, ale jeśli jest hamowany, kwas pięćdziesiąt trzy jest hamowany i nie masz już nic, co mogłoby hamować guzy i masz więcej guzów.
So P fifty-three normally inhibits tumours, but if that's inhibited, P fifty-three is, is inhibited, you've got nothing left to inhibit the tumours and you get more tumours. And we know about the plasmid, uh, D N A contamination we've talked about many times.
Wiemy o zanieczyszczeniu D N A osocza, o którym mówiliśmy wiele razy.
But we've also talked about the S three forty, the signal virus forty tumour promoter.
Mówiliśmy również o S trzy czterdzieści, czterdzieści promotorze guza środowiska C I M I.
Also seeing completely consistent with what Professor Dalgleish has been telling us, recurrence of um, cancers that have been in abeyance for years.
Widząc również, że jest to całkowicie zgodne z tym, co S N D Onglish, Dalgleish nam powiedział, nawrót nowotworów, które były na stronie przez lata, leki i produkty opieki zdrowotnej regulują agencję.
Uh, Medicines and Healthcare Products Regulatory Agency doesn't seem to be interacting with this in a meaningful way. And the other thing about the Bradford Hill criteria is the data from the Vaccine Adverse Event Reporting System in the United States and the Yellow Card System in the United Kingdom is consistent.
Wydaje się, że nie wchodzi to w interakcję w znacznym stopniu.
The odds of this both happening in the same country, in the same two, two, two countries at the same time, the United States and the United Kingdom, and indeed all other countries where this
Inną rzeczą dotyczącą kryteriów badania Fadila są dane z systemu zgłaszania zdarzenia niepożądanych szczepionek w Stanach Zjednoczonych i żółtego systemu kart w Wielkiej Brytanii. Są spójne. Jakie jest prawdopodobieństwo, że, że to wszystko wydarzy się w tym samym kraju, w tym sam, w tych samych dwóch krajach, w tym samym czasie, w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii? I rzeczywiście we wszystkich krajach, w których miało miejsce to wdrożenie.
I to jest naprawdę niepokojące.
Fallout occurred. That's really concerning, and you're meeting with thirty other surgeons present, and they were reluctant to speak out.
Spotykasz się z trzydziestoma osobami, chirurgami, a oni niechętnie zabierali głos.
Um, we need more people to talk about this, and of course we thank, uh, uh, Doctor Royal and salute his, his great courage in, in speaking out on this.
Potrzebujemy więcej osób, które o tym porozmawiają. I oczywiście dziękujemy doktorowi Royal i Solut. I szacunek. Jego wielka odwaga w mówieniu o tym, a kiedy nasi starsi profesorowie i starsi konsultanci chirurdzy podnoszą te obawy, jak regulatorzy mogą nadal ignorować te obawy?
And when our senior professors and senior consultant surgeons are raising these concerns, how can the regulators possibly carry on ignoring these concerns?
Dajcie mi znać, co o tym myślicie.
You know what you think.
Na razie zostawmy to. Mogę nagrać inny film, w którym przedstawię jego pełną wypowiedź, gdzie rozmawialiśmy o czymś dodatkowym, patologie, które również zaobserwowano, ale to było w Kansas i jest to niezwykle niepokojące.
We'll leave it there for now. I, I might do another video later with his full talk where I talked about extra pathologies that have been seen as well, but that was the one in Kansas. And it is remarkably concerning. I've had three of these injections before I realised they were doing more harm than
Miałem trzy takie zastrzyki, zanim zdałem sobie sprawę, że wyrządziły więcej szkody niż pożytku.
we weren't given the full information.
Naprawdę jestem zły.
I didn't give informed consent
Nie otrzymaliśmy pełnych informacji, nie wyraziłem świadomej zgody, ponieważ nie otrzymałem pełnych informacji.
because I wasn't given the full information.
Nie wyraziłem świadomej zgody, ponieważ nie otrzymałem pełnych informacji.
I think it's a scandal. And of course I joined in the call for a complete moratorium on m R N A vaccines
Uważam, że to skandal i oczywiście dołączyłem do niego w apelu o całkowity moment moratoria szczepionki M R N A, dopóki nie będziemy mieli całkowicie ostatecznych danych.
until we have completely definitive uh, data. The regulatory agencies we've currently got, I don't think that's going to happen anytime soon. It could be a change in the United States soon.
Agencja regulacji będą obecnie mieć.
Let's hope for the best. But for now,
Nie sądzę, aby to miało się stać w najbliższym czasie. Może to wkrótce zmienić się w Stanach Zjednoczonych.
you know, it is a concern.
Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, ale na razie jest obawa.
I know so many people
Nie ma tak wielu osób, które miały to.
These genetic preparations now it appears Swiss for these aggressive tumour biology pathologies.
To te preparaty genetyczne pojawiają się teraz w drzewie szwajcarskim dla tych agresywnych biologii nowotworów mitologów.
Journals need to get their act together. We need to get the data out on this and get it into the public domain,
Czasopisma muszą się ogarnąć, musimy udostępnić dane na ten temat i udostępnić je opinii publicznej, chociaż nie tylko przez dziwnego, oburzonego osobnika.
not just through the odd courageous individual. But we'll leave it there for Thank you for watching.
Zostawiamy to tak na, na jeszcze raz. Dziękuję za oglądanie.